Uważaj, teraz moja niespodzianka. Kto z nas lepiej jest pomalowany?
Powiem ci, że gęste brwi są w modzie, ale tutaj kolega ładnie podkreślił sobie usta, trochę powiększył.
No chwila, chwila, przecież on ma większe usta ode mnie.
No ale to bardziej profesjonalnie.
Widzisz?
A, czyli zaraz, jaki jest werdykt? Kto wygrał?
Jak dla mnie wygrał Tomasz.
A ty byłabyś w stanie się wymalować lepiej od nas, jadąc samochodem?
Oczywiście, że tak.
A chcesz się założyć, że nie?
Załóżmy się.
Ja pójdę po inny samochód, a w tym czasie Kuba się Agatą
A ja się zaopiekuję
To ja czekam.
zajmij, proszę cię.
Agatą.
Dobra, okej.
Patrz. Ale słońce super, co?